Compete against other players in the new mode by using elevators to the rigged. Rank up and become the world's greatest. Aha.
To jest właśnie ten April Fools. Podobno niby dobre, I guess. Jeszcze w ogóle za dwa dni, bo my gramy akurat drugiego kwietnia w tą grę. Ma coś nowego.
Ale nie do o dwudziestej pierwszej trzydzieści siedem, spokojnie.
<laughs> Ma wyjść e, też jakieś nowe piętro prawdopodobnie do Doorsów.
Tak, twórcy postanowili wziąć się za młotek i wybudować kolejne pięterko po prostu tej konstrukcji.
Dokładnie. Dobra, chodź, względnie nie przedłużając, zobaczmy, czym jest ten ranked.
Siema.
Modifier, no modifier, one modifier, uh, uh, what?
No pewnie to jest ten modifier i później on zostanie tak na stałe i te windy wrócą.
Ja się boję, co <laughs> będziemy tutaj robić.
Wrócą do zwykłych. E, grać e, na przykład.
Że, sorry, że, sorry, że to powiem, ale jeżeli walczymy przeciwko sobie, no to
Ale co? O ty Nie, tylko nie gadajcie, że minesy!
rozplecie. Co my robimy?
Co to? Busty to są...
A, dobra, my się ścigamy!
To jest wyścig!
O ty ciulu niemyty!
Ha!
Kurde, chodź tu!
A, a, a są jakieś...
E.
A, u. E, no, skrycza miałem.
E.
O, trafiłem go. Co jest? Co jest? Czemu ja poduszko?
Leżysz, leżysz, mój klucz, mój klucz, mój klucz, spierdzielaj!
E, coś ty zrobił?
Masz bombę!
What? Au!
Biegnę, kurna!
Ej, oberwałem! Ej, gdzie jest klucz? Czy, czy, czy to już jest otwarte dla mnie też?
A, złe drzwi! Fuck! Eee...
Chodź tu, chamie. A tu są mie mieszane drzwi.
Masz kurna bombę.
Oj, to jest takie odległości?
Tak, z takiej odległości. Gdzie ja mam iść? A tu są drzwi! Moje drzwi. Kuźwa. <laughs> Ale to jest kurna głupie.
<laughs> Strasznie.
E, słuchawki po prawej.
M.
U, mrugło, mrugło, mrugło.
A fuck! A to, to, to jest z góry! Z góry, z góry! No, zejdź ze mnie! Gdzie, gdzie szafa? Zdążyłem. O, jest heal.
Nie zdążyłeś, masz loa, hihi. O ty śmieciu parszywy!
Co to? A nie, nie!
<laughs>
Ej! Ej! Aha.
Utknął.
Aha.
Pozwól, że ci pomogę. O shit! A!
Aha.
Ała.
Um, no to... To, to...
A spróbuj się ten.
Nie mogę.
Nie możesz? A, to powodzenia.
Wow! Rzuć jakąś bombą jeszcze.
Cześć, cześć, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
<laughs> Przy...
Masz kurna pudłem.
Przywal jeszcze czymś. No muszę to już przegrać, niestety.
O!
Serio goni?
Um,
Aha. Aha. No ale ty, ty jakby przerwałeś ten efekt.
e, to czekaj, idę do ciebie ze śmietnikiem. Wait.
No mam już takiego loła,
<laughs> Wait.
że chyba mi padnie.
Poczekaj, bo wolny jestem.
No właśnie widzę two, twój ten. Twoją postać.
Pokaż się tu.
Jeszcze!
Poczekaj, jeszcze idę po jeden item.
<laughs> Jakie to jest głupie. Czyli, czyli co, tu nie ma jakoś szuflad?
Znowu, znowu kuźwa zaraz ten się pojawi.
Nie ma tu jakoś szuflad ani nic takiego.
Nie.
Okej, czyli po prostu trzeba biec przed siebie.
Ale zaraz zginiemy od tego gościa. O, widzę go. Uuu. Widziałem go.
Jeżeli jakimś cudem ja bym wygrał. Nie.
Dobra, dedłem.
A, okej.
Jej, to są rangi.
Wygrałem.
Match ta tags. Final points, minus sześćset osiemdziesiąt. Play again.
Czemu ja nie dostałem... Czekaj, overview. A gdzie jest play again?
Ej, jak przejdziesz jeszcze, jeszcze przez kolejny obrazek.
A, okej. Czemu ja miałem minusowe punkty?
What? Nie wiem.
Dobra, to tym razem może sobie nie przeszkadzajmy, po prostu lećmy do, przed siebie i ten, i...
Dziwne. No. Znaczy nie, zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
Ale dostaniesz bombą na ryj.
No, jakbym, jakbym znowu wyleciał gdzieś tak, to byłoby chamsko.
Zaraz.
Dobra, rozwalę cię. Nie będę używał brzydkich słów, to może wygram.
Ty gnoju. Fuck! Ła! O co jest? Co jest? O ty śmieciu parszywy, niemyty!
Um, jak mam teraz wrócić?
Ła! Ha, masz pecha.
O, o, nie mam pecha. Hihi. What the shit?
Chodź tu, kuźwa. Chodź tu, kuźwa.
A bo to są te.
Kurna, chodź tu, kuźwa, powiedziałem!
Nie.
Mam dla ciebie prezent!
A mam nadzieję, że fejkowy, fejkowych tutaj nie ma pomieszczeń.
No chodź tu! Kuźwa. Są fejkowe pomieszczenia.
O, to, to, co ja do pudła mogłem wejść?
<laughs> Co to robi Spotlight?
Nie wiem, ja za szybki jestem.
Też jestem za szybki. Masz kuźwa latarką po ryju.
Pff. Zium. A fuck, ja miałem ten, sofę.
Sio!
O, <laughs> ty chamie.
Kuźwa. <laughs> Dostałeś po ryju.
Tym można strzelać. Au, oczy!
O god. O, o, u, healing. Moje, moje.
Au! Healing, moje też.
A, pieniążki jakieś. Gdzie ty? Co, co uciekasz? Ła kurna. Oczy.
Hi, hi. Co tam? A, tu.
Oczy? No kurna, głupie oczy.
Zium.
Healing.
Zium.
Y. O, to się rebonduje, ała! I forgot!
O fuck! Fuck, mam loa.
Ała! Kurna!
Nic nie widzę.
Zatrzymaj się!
Nic nie widzę!
<laughs> Masz pecha.
Teraz widzę.
O, Screech.
Ale mam loa.
U. Oh god. O, fire dump, fire dump, fire dump. Gnój parszywy. Nie! Spierdzielaj, mam loa!
Zium, zium. Au!
Oczy. Dobra.
Kurde.
Śmietnikiem po ryju. Heal.
Też to biorę.
<laughs> się, się zajmujemy jakimiś pierdołami.
Spadaj!
A fuck!
<laughs> Zapomniałeś o tym?
Nie, nie oberwałem.
O ty śmieciu, ty.
Hi.
Chodź tu, kurna.
Czy to...
Dogonię cię, kuźwa, chodź tu! O ty gnoju parszywy!
A! A! A jak wystąpiłem!
Ty śmieciu! Ty gnojku, kurna, ty!
O, ale ładnie miał, były tu te.
Czekaj, czy jak ktoś zginie, to gra się całkowicie kończy?
Tak, tak, tak. No przecież ja zginąłem wtedy ten, jak miałem low H P.
Ale ja nie dostałem żadnych punktów tutaj.
Ja dostałem trochę. Eee, no. <laughs> X D.
Fajaj się, kuźwa.
Fajaj się.
Ty fajaj się.
Hej, śmieszne, śmieszne to jest. O ty!
Kurna. Elo.
O ty chamie, a tu, to, tu ciężko jest, wiesz, tak siedzieć w tych, w szufladach, to jest bez sensu, chyba że po klucz.
Tędy? Tędy. Bez sensu, po prostu lecisz przed siebie, nie?
Screech już. Kurde.
Ja nie miałem screecha.
Ty chamie. O ty chamie.
O, moje! Kurna ty! Gnojku.
A to jest lek chyba? Nie. O, um. Aj, o. A bo to nie, to, to nie są szał. O, o. Oj, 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 oj.
Eee, i chyba tędy, tak. O, ktoś tu maloła!
Oj, to strasznego. Gdzieś tu po las.
Ojoj, coś się stało, Rocky. Okej, nie te drzwi.
Mm.
Eee, te drzwi? Tak.
Kurka, rurka. No to to już nie jest moja rozgrywka, zdecydowanie.
No to ma, masz teraz pecha, kolego.
Ostrego.
Przydałoby się z chłopakami w to zagrać.
No, w cztery osoby.
Przyjemne. Nie tędy.
W cztery osoby, jaki to byłby chaos.
Nie tędy. Nie łaź za mną, co ty kuźwa?
<clears throat> Tak.
Papuga?
I tak, już nie mam szans. Ty chamie.
Aż pukłem. <laughs> Elo.
Mm.
Pieniądze moje!
Moje.
Kurna.
O fuck, klucz.
Co? Ej, co?
<laughs>
Co? Co? Co to miało być? Śmieciu. Niemyty.
O Jezu, ogrody.
Kurna, ty jak... Chłopco się skupia teraz na grze. Gadaj do mnie, a nie!
Na czym mam się, na czym mam się skupiać? Fuck.
Wywalaj z tym kwiatkiem, kurde.
O no.
Aż, kurde, screech. O Jezu, my się tu udusimy zaraz. No przestań nie bić!
<laughs>
Okej.
Au, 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 co mnie bije? A to ty.
A fuck Screech! No co? Ej, ja zginę!
O!
Albo i nie?
Czy to ta sali?
Za śmieć parszywy, niemyty, kuźwa, skaczący z sufitu.
Fuck.
Elo.
Kurde. Masz więcej punktów dalej. Au, au.
Oh god, oh god, te oczy, te oczy.
Ale latają te oczy. Uuu. Oddaliłem się, żebyś mnie nie przewalił.
Oh. Siema, co tam?
Siema.
No mrugło przecież. Peszek.
Fuck. O, o!
Coś chciałeś zrobić? Kurde? O, heal. Mine, mine. O ty knoj, chciałeś mi ukraść szafę, chamie parszywy.
Nie, to była moja pierwsza szafa. <laughs>
Trzy minuty, trzy minuty.
Oh no.
O Jezu, fire dump. Ui, kurna, ty co zgapiasz mój pomysł, chamie?
Ui. No, pokazałeś raz, to to już zadziałało. O Jezu, jakie to szybkie.
Mm.
Okej, trochę, trochę zacząłem nadrabiać.
Screech. Trochę. Czemu to jest tak zielono teraz?
Nie wiem.
Kurde, Screech. Wywalaj. O ty, o śmieciu parszywy! Jak mnie prawie wyrzucił!
Screech, chamie.
Co to było? Co to tu stało? Co?
A ja nie chcę hiding boxa. Pa. Fuck, oberwałem.
Czy ty, czy ty wleciałeś w tego, w Rusha?
On we mnie. <laughs>
Widzę, co ty tam trzymasz. Ała.
O Jezu, ja się sam znokowałem.
Ta?
Uuu.
Masz śmietnikiem po ryju, kurna ty.
Au! Fuck, to jest hiding box. Czemu ja jego nie użyłem?
Eee... Które drzwi? No dobra, te drzwi. Dzięki.
<laughs>
Ła. Wywalaj.
Ty chamie.
Kuźwa, ty spierdzielaj.
Parszywcu. <laughs>
Idę!
Jest! O!
O ty! Nie, nie, nie straciłem, nie straciłem, kurde, H P.
Nie, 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 nie! O kurde, miałem taką szansę na wygranie tego!
<laughs> Fuck you.
Ale tryhardy.
Kurna, daj mi spokój.
U.
Kurde, co ty tak cicho siedzisz? O Jezu, oczy.
No bo jestem skupiony, jestem spocony, mam spoconą dupkę.
Masz spocą dupkę?
Tak.
Co ty będziesz chciał zrobić? Kurna ty.
<laughs> Jak ty wrzucił? <laughs>
A! Screech!
Czemu ty jeszcze żyjesz?
Nie żyję. Fuck!
Jest! A nie, czemu ja też nie żyję?
Mm.
Jak ja wlazłem do szafy?
Kuźwa. Nie żyjesz, bo, bo już straciłeś przeciwnika.
Aha, dobra, jest, a nie, pierwsze miejsce jest!
Fuck you, ty śmieciu mały zasrany.
Yo! Dobrze, dobrze idzie.
Kurna.
Fajne, fajne, fajne. O, ale to, to, to naprawdę tutaj jesteśmy tryhardami.
No tak, skoro to jest versus, ranked.
Ja będę miał silvera szybciej niż ty. O, o, w placka żem wpadł. O.
Czy... A, no to elo. Trzymaj się.
O. A, a patrz, w tamtej rozgrywce ja, ja miałem więcej problemów na początku, a ostatecznie wygrałem.
<laughs> No tak, bo miałem mało H P.
Mhm.
Gnojku. Umrugło.
O, ty śmieć. Góra, góra.
H P moja, hihi.
No to moje też, bo to nie znika.
A, okej.
To jest wspólne.
Myślałem, że się nie współdzieli.
Nie, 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 to tylko wiesz, tak itemy stricte. O, ale żem popatrzył na niego.
Whee! O no kurna! Głupie kurna gigle.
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 To, to są najszybsze doorsy, jaką, jakie mogą być.
No to są speedrun, <laughs> speedrun doorsy. Speedorsy.
Oberwałem będąc obok?
Ała, oberwałem.
Fuck, nie przeszło.
Wywalaj.
<laughs> Nie przeszedł ten kwiatek. Ale hamuwa.
Eee, prosto?
Mm. Kura rura.
O kurka rurka.
No tu nie mogę oberwać.
O kurka rurka, Rocky!
Oberwałem!
Ała! Mm.
Oberwałem też.
Też.
Wow. No to trochę...
O, chleb. No, zjadłem.
Co jest?
Zjadłem chleb.
A bo ja lightera wystrzeliłem!
Czy ty się wysadziłeś?
Żyję, żyję jeszcze.
Eee. Uuu. Moje bomby.
Aha. <laughs> Widziałem to!
<laughs> Sam się wysadziłem.
<laughs> Co za...
Fuck. Ciula zdążysz. Ale jestem prędkością.
Elo. Chłopco stracił H P, tylko po to, by kuźwa ten.
Po... Być pierwszym.
<laughs> Tak. Ale ty masz tylko trzysta punktów, co jest? Co ty robisz?
No bo ty otwierałeś głównie. Tak przypomnę tylko.
O, dostałem tarczę jakąś.
Ja też mam tarczę.
Elo.
O, chyba po mnie. Nie, jeszcze nie. Ale już <laughs> patrz, jaką mam końcówkę.
Mm, kuźwa ty.
O fuck.
Elo. On jest, chłopco się schował!
Elo.
Ty gnojku, chodź tu, kuźwa.
Nie.
Chamie niemyty ty.
No nie poddam się.
<laughs> Poddaj się! Give up!
Nie. I don't give up. Bardzo oczy co skaczą.
No, widzę, ile masz H P. Przestań unikać moich kuźwa tych śmieci.
A te... Fuck, nie obrywałeś. A kurde!
Mam cię. <laughs> Ała! Screech!
A nie oczy? A, nie wziąłem H P.
U, elo! Kurna, <laughs> śmieciu! Przestań się ukrywać!
Co, co, co za tobą ma? No!
A, fuck! Oczy! Mm.
Screech jeszcze. Jezusie, gdzie ja jestem?
Nie wiem, nie wiem gdzie jestem. Nie wiem, co się dzieje.
Ja też już nie ogarniam nic. To nie...
Oczy!
O, fuck. Ziu, ziu.
Eee... Nie tu. Nie tu. Walaj, kuźwa, nie śledź mnie, <laughs> chamie parszywy.
Tu. Kurde, pięćdziesiąt sześć już.
No, lecimy, kuźwa, nieźle teraz. Oczy, fuck off. A ty gnojku, kurna!
<laughs>
Chodź tu, <laughs> kuźwa.
Nie.
Jestem tuż za tobą. Ciągnę cię za ten pierdzielony ogon.
Kura rura.
Elo.
Zostaw mój ogon.
Ono! To się cofnęło!
Jest! Jest!
Cofnęło się! No.
Ale na farcie!
Dobra, to może tym razem spróbujmy zajść jak najdalej, nie przeszkadzając sobie.
Laścik. No dobra. Po prostu.
Może się uda.
Chociaż, chociaż może to być... No dobra, bez rzucania w sobie itemów.
Zobaczymy, co się stanie, jak się jak skończy się cały czas.
Ale możemy używać tego. E, wspomagaczy, wiesz, jak są te...
No.
E, pigułki, bo są jako item i tak dalej.
Chleb zadaje ci obrażeń ogółem.
Chleb?
Tak, chleb. O Jezus Maria, musimy szukać klucza.
O, fuck. Ale dobrze, że jest od razu podświetlony.
Mam?
To otwieraj. <laughs> Ej, dobrze.
Lecimy, kurde, nie śpimy.
Czemu ty jesteś szybszy? A, bo ty zjadłeś coś?
Ta?
<laughs> Odrzuć to.
Mm. Co?
No to. Chyba że to jest hiding spot.
Co? Mam pudło, to jest pudło!
Ale mamy nie używać.
Ale to jest do ukrycia się.
Ale to też mamy nie używać.
Jak nie używać?
Nie używaj. Tych, tych też nie.
Mam klucz jakiś.
O. Wow.
Czyśmy go przegonili? Nie.
No i też obrywam.
A nie, mimo pudła zadał mi obrażenia.
Wow. A, a ja też poszedłem do innego pomieszczenia.
Ała.
I mi przyłożył. Co ty rzucasz?
Bomby rzucam, bo ją wyzbierałem. Kuna, poczekaj.
<laughs>
<laughs> Poczekaj.
A.
Pierwszy będę. He.
Kurka.
Eee, lewo.
Hmm.
O, już myślałem, że to dupa jest.
Tylko raz miałem dupę. O Jezu, ten pistolero.
Oczy.
Fuck.
Nie, to nie są ukrycia! O, zdążyłem!
Au.
O! Co tak pędzi? No poczekaj, kuźwa! To ja zmrugło znowu. Leci to gówno! Gdzie ty? Czy ty... A, zjechałeś na sam dół.
<laughs> Jakie skupienie, nic nie, nic nie komentuję.
Czemu nic nie mówisz? No kurde. Chłopco nic nie komentuje, tylko skupia się na grze.
To jest moje, moje komentary.
No gadaj do mnie!
Fuck, ty już żyjesz. Znaczy, ty już jesteś tu. Au, co za świeca?
Co to było?
Moonlight Candle mam. Screech. No.
Moonlight Candle ostrzega przed e, entities.
Au. Że się zapala, jeśli ktoś jest.
Te.
Fuck. Dobra.
Ła. Mm.
Obrywałeś?
Te.
Aut, głupie oczy.
E, prawo.
Kurde.
Oczy.
A po co mówisz?
Bo mogę. Ono, ty se jaja robisz. Zdążę! A fuck! Ała, no kurka, rurka, mam loła.
O. <clears throat> Coś, coś ci nie idzie. A to, to, co to za użycie tego?
No, w drugą stronę trzeba było. O, a! Mm. Pierdzielnąłem się wózkiem. Mm.
<laughs> Nie, tylko nie klucz, o Jezu.
Tędy. Ty, skeleton key mi się nie zmarnował. Elo.
Ej, skąd ty masz?
Mam skeleton key przy sobie.
A.
Ła, ale mam mało H P.
Y. Oczy.
Fuck.
No mów coś do mnie, kurde.
No skupiam się!
Przez... Przestań się skupiać.
Nie. A kurde, klucz. A, ty miałeś.
Już mam. Ja mam ten skeleton key cały czas. Ty se jaja robisz.
Oh no!
Nie żyję.
I znowu <laughs> Wszystkie cztery główne rozgrywki wygrałem.
Skończmy to, kuźwa, te pięć minut.
A, dobra, ostatni, ostatni.
Go again. Go again.
Taki last of the last.
Tym razem nie mogę zginąć, kuźwa. No odzywaj się, nie skupiaj się tak.
Skupiam się, to jest ciężkie takie mówienie.
Póki się skupiasz, to jest gra dla dzieci.
<laughs> Tryharduję, bo muszę wygrywać. Tak mnie nauczono. Dobra, lecimy, go.
Tak jak Pan Jezus powiedział.
H P. Dobra, tego nie będę używał.
Piwo. No piwo mi zakosiłeś.
Piwo to moje paliwo. Sprint, sprint. Trójka.
Czy to cię przyspiesza tak całościowo?
Oczy, fa. A ja nic nie, nie wypiłem. Nic nie wziąłem.
W sensie ten sprint.
Nie wiem.
O!
Chyba tak, tak czuję. Mrugło.
Leci.
<laughs> Widzę cię w tym kontenerze obok. On koło ciebie lata.
Jestem w szafie w kontenerze.
A no teraz nagle poleciał dalej, ale cham.
Uważaj.
A smoothie wypiłem. Czyli to nie było piwo.
Wiem. O Jezus, no oszczędnie, że są oczy czy coś.
Nie, bo to jest competitive i się nie mówi takich rzeczy.
No co jesteś kuźwa competitive. Była umowa, że sześć minut mamy przetrwać.
Nie, jaka umowa? A, fuck, klucz.
Umowa! Nie mam już skeleton key.
Haha, bardzo ci tak dobrze, a ja mam.
Oh, fuck you.
Znaczy klucz. Ta trzynastka, niepechowa. O Jezu, ale bym użył tej bomby teraz na tobie.
Mrugło.
Trudno, niech se mruga.
Nie mam zamiaru tracić H P.
Zdążyłem. Ledwo. Ale tu się szybko biega, naprawdę. To jest taka koncentracja, żeby dobrze trafić.
Żeś mnie kuźwa...
No, zaryzykowałem, Po, poszedłem do przodu mega. Bardzo dobrze zrobiłem. Sio, propie.
Cię dogonię zaraz.
No, na razie to ja tak na punkty wygrywam. Cyk, cyk, lecę.
No.
dwadzieścia jeden. O Jezu, uwaga. Zium. Mrugło. Oczy. Da. Sium. O, H P, bardzo dobrze.
Sium. Elo.
dwadzieścia sześć. Ej, dorsy!
No?
Ej, co nagle takiego speeda dostałeś?
No, no bo się slajdnąłem na dół.
Fuck, oberwałem.
A fuck off, ała. I forgot about this fucker.
Dobra, to, to ty se to otwieraj.
No, nie mogę tędy przejść? Dziękuję.
Kurde, te propy jak mnie kuszą.
<laughs> Spadaj.
Ej, nagle jesteś taki mega szybszy.
O, pudło.
Mmm, ja nie używam tych pudeł, nie biorę.
Znaczy, to pudło chyba mnie ochroni przed rushem, I guess. Mrugło.
O, ten pistolero. A fuck, wlazłem do szafy, ale dobra, jak już mrugło to.
Słuchaj, mi starczy to, że już wygrałem cztery razy.
O, ochroniłem się! Sio mi stąd oczy głupie.
Gdzie teraz? E?
Tu.
A tutaj. A to slajdowanie jest najlepsze.
Ui. O, itemy.
To są, to są szybkie y, doorsy, których potrzebowaliśmy.
Moje. Mam cheese.
Cheese.
Nom. Zjadłem cheese.
Speed, speed.
No rzuć ten kwiatek.
trzy dziewięć.
Czy masz kwiatek, kuźwa?
Niechcący.
Pokić ten kwiatek.
Czy mrugło? Chyba nie. O Jezu, tylko nie te wagoniki.
I don't know.
<laughs> Co biegniesz za mną?
No tak.
Bo tak. Okej.
Pamiętaj, że możesz skakać w ogóle.
A to nic nie daje. Znaczy, w sensie, żeby wyskoczyć skądś, to tak, tak, tak. O, mrugło. Chora ble. Coś ty wypił?
Starlight. Zasuwam!
O no, ten gnój z, z, z sufitu.
<laughs>
Aha. Le- a, przeleciał mnie ten rush.
Co zrobił?
Przeleciał. A to nieprawda? Wzium.
Yy, w prawo. What the fuck is that?
Kurde. A to te a, z April Fool z zeszłego roku.
What? A Draco Blo Dra Draco Bloxers.
Kurde. A, mhm. No to teraz to ja to przegram.
Elo. <laughs> Nice!
O, od czego padłem?
Nice!
Znowu.
Od Rusha. Jestem ciekaw, co się dzieje, jak, jak dojdzie czas do końca.
Aha, no to nie. Ej, nie, no to pewnie jest od razu koniec i od razu podliczanie punktów. No to nie ma wie- wielkiej...
No i fajne, fajne, to fajne takie. Na końcu...
Ale wyobraź sobie w cztery osoby. To będzie jako tryb na pewno, jako modifier osobny.
<laughs> Spokój. Możliwe, możliwe. Musimy chłopaków do tego wziąć.
Na sto procent.
To jest, to jest o, takie fajne odświeżenie tych doorsów, kinda.
No i szybkie doorsy, właśnie to, co ludzie chcieli.
Szy szybkie doorsy.
Fajnie było. Wygrałem cztery z pięciu rozgrywek chyba, czy cztery z sześciu, więc ja jestem pff, zadowolony.